Nasiona na taśmie już były, teraz czas na coś innego. Taki siewnik. Kupiony za, można powiedzieć, grosze na AliExpress od Chińczyków. Ma takie tutaj powycinane otwory. Można sobie dostosować do wielkości nasion. Ile chcemy ich wysiać. Zostaje tylko go napełnić. Mamy nasiona pietruszki. Napełniamy siewniczek. Trzeba teraz wybrać, dostosować. Mi się wydaje, że to będzie, to jest za małe, to będzie idealne. To jest ile? Dwójeczka to jest, no. Dobra, będziemy siali. Siejemy. Tutaj wystarczy z boku pukać, nasiona ładnie wylatują. Myślę, że nie najgorsza metoda siewu. Czy lepsza niż z ręki, nie wiem. Ciężko powiedzieć. Na pewno gorsze niż nasiona na taśmie. Co jeszcze do siewu pietruszki? Pietruszka ma to do siebie, że bardzo wolno wschodzi. Tak wschodzi minimum dwadzieścia dni. A jak są niesprzyjające warunki, typu susza, czy, czy bardzo niska temperatura, to potrafi wschodzić nawet miesiąc. I pojawia się problem, bo po tych dwudziestu dniach, czy nawet miesiącu, jeśli mamy zasianą już pietruszkę, to zanim ona wykiełkuje, to zdąży, no, zdążą nam się tu chwasty pojawić. I dlatego polecam taki sposób. Rzodkiewka. Wysiać pomiędzy nasionami pietruszki nasiona rzodkiewki.
Tak. Tak, akurat nasiona rzodkiewki są akurat dosyć duże. Możemy sobie praktycznie pojedyncze nasionko wziąć w rękę i siejemy. Nie musi, nie musi to być blisko, tam powiedzmy co pięćdziesiąt centymetrów. Tak, po nasionku. Tak. No i rzodkiewka przy, przy sprzyjających warunkach to wykiełkuje nam po kilku dniach. I wtedy ładnie nam wyznaczy rządek. Tak? I gdy przyjdzie do pielenia, gracowania czy usuwania chwastów, jak zwał, tak zwał, to już będziemy, będziemy wiedzieli, w którym miejscu jest rządek pietruszki, bo wyznaczy nam go rosnąca rzodkiewka. Myślę, że dobry i ciekawy sposób.